30 na 5. Tak okazyjnie.
A przepraszam, możecie się skontaktować z panem Shelbym, on ma moją gotówkę.
Dobra, przestań pierdolić, szmato, daj dowód.
Ale on ma moją gotówkę,
Daj dowód,
Nie
szmato Harlot,
kurwo!
wyzywaj, nie wyzywaj.
kurwa!
Daj dowód, daj dowód.
Spokój, bo cię zawieszę za chwilę, kurwa.
2, 2, 3. Nie, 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 nie.
Przeproś dla pana Carbonary.
Przepraszam dla Carbonara, stawiam wyrok.
Ja pierdolę, ale spirytusem w celi zajebało.
40 miesięcy i 4000. Tak to wychodzi.
Wysyłam go, jak coś.
Ty go nie wysyłaj nigdzie, kurwa.
Ja go wysyłam.
Nie.
Ja pierdolę, terroryzm będzie.
Ty go nigdzie nie wysyłaj.
No.
Wcisło mi się przez przypadek.
Na ile poszedł? <laughs> Jesteś pasiak.
No ci mówię.
Na 40, of course. Jak żeby na mniej, Janeczku, przyjaciel.
Kurwa, 32 tysiące.
Terapia, kurwie. No!
Proszę się mi nie wtrącać na radio.
Ała! Ała! Ała!
761 762.
Ała! Ała! Ja